Masakra w Radoszynie. Ja sam osobiście nienawidzę tego słowa. Tak media opisują wydarzenia, jakie to miało miejsce w 1945 roku w małej wiosce blisko wsi Skąpe. Jeden ze świadków tego zdarzenia opisuje to tak. Wszystkich Niemców ustawiono na drodze i rozstrzelano. Po tej egzekucji zabitych zmiażdżono czołgami. Na skrzyżowaniu przy wzniesieniu w kierunku wsi Łąkie krew ciekła strumieniami. Brzmi bardzo groźnie, sensacyjnie i ciekawie. Ale czy tak naprawdę było? Przez tyle lat wielu ludzi w to uwierzyło. A jak było naprawdę? Może to tak właśnie było? A co, jeśli było inaczej? Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach. O lasach Nadleśnictwa Sulechów. Żeby zrozumieć to wszystko i dokładnie sobie poukładać, przyjrzyjmy się temu, jak to wyglądało na podstawie dokumentów z tamtego okresu, spisanych relacji świadków, którzy tam byli i w tym uczestniczyli. I po latach zdecydowali się to wszystko opowiedzieć. Spisane pamiętniki tamtych dni, sporządzone raporty i mapy, różne schematy, wszystko to jest jak najbardziej wiarygodne. Co jest bardziej wiarygodne? To, co ktoś tam opowiada, nie będąc uczestnikiem tamtych zdarzeń? Czy to, co jest spisane i potwierdzone? Odpowiedź tę pozostawiam Państwu. Radoszyn to jego polska nazwa. Dawniej nazywała się Ręczien, kiedy to tereny te zamieszkiwali jeszcze Niemcy. Wieś położona w gminie Skąpe, powiatu świebodzińskiego. Początki wsi sięgają XI wieku. Pobliskie wioski, takie jak Skąpe, Darnawa, Łąkie, Chociule, Przetocznica, Ołobok czy Rudwierzowice, odegrały bardzo ważną rolę, jeśli chodzi o tamten okres.
Położenie jej jest blisko linii Festungsfront mit Oder-Warthe-Bogen. Pobliska miejscowość Cibórz, tam przecież stacjonowały wojska Wehrmachtu. Krajobraz Radoszyna to teren otwarty z dużą ilością pól i łąk. W pobliżu samej wioski nie występują duże skupiska leśne. Co więc przyczyniło się do tego, że ta mała, niepozorna wioska odegrała tak ważną rolę na przełomie stycznia i lutego 1945 roku? Mała wioska, nic naprawdę szczególnego. Parę budynków mieszkalnych i gospodarczych. Główna droga, trochę wąskich uliczek. Ktoś by powiedział, nic ciekawego, wiocha jak wiocha. Nic bardziej mylnego. Na tamte czasy miejsce położenia tej wioski odegrało główną rolę. Do dnia dzisiejszego mało kto wie, że wioska Radoszyn nie bez powodu została wybrana przez dowództwo Wehrmachtu jako miejsce strategiczne. 30 stycznia 1945 roku o godzinie 9 rano 36. Brygada Pancerna rozwijała natarcie w kierunku Smardzewa i Bukowa. Wystawiwszy silną osłonę z prawej strony, brygada obeszła Smardzewo z południowej strony w kierunku Rakowa, Rosina, Radoszyna i Ołoboku. W czasie marszu unieszkodliwiając więcej niż 300 żołnierzy niemieckich. O godzinie 18 brygada zdobyła Radoszyn i wyszła w rejon Łąkie. Prowadziła tak zwane rozpoznanie na kierunku Ołobok. Od zachodu do Radoszyna podeszła 222. Dywizja Strzelecka i 1. Batalion Czołgów 36. Brygady Pancernej. Wchodząc do Radoszyna od strony zachodniej, wojska radzieckie nie napotkały tam wroga. Gdzieniegdzie z budynków zostały oddane pojedyncze strzały Volkssturmu, gdzie po krótkim czasie przeciwnik został wyeliminowany. Po przemarszu przez cały Radoszyn wojska udały się w kierunku Ołoboku. 36. Brygada Pancerna atakiem z południowego wschodu we współdziałaniu z 20. Brygadą Zmechanizowaną 8. Korpusu Zmechanizowanego przerwała silną obronę na rubieży Borów 1 kilometra na południe od Ołoboku. O godzinie 16 weszła do lasu na południowy zachód od Ołoboku.
Batalion czołgów 36. Brygady Pancernej zawrócił do Radoszyna, gdzie wspólnie z nadciągającą piechotą 222. Dywizji Strzeleckiej atakował broniący się batalion niemiecki z zachodu i wschodu. Zabito ponad 300 niemieckich żołnierzy i oficerów, a ponad 200 wzięto do niewoli. Tym samym droga dla przemarszu tyłów i dowozu zapasów została oczyszczona. Błyskawiczne natarcie oddziałów brygady wymagało nieprzerwanego zaopatrzenia w gorącą żywność i amunicję. 65. Brygada Pancerna posiadała 87 samochodów ciężarowych. Tylko co z tego, jak niezdolna była do dostarczania swoich środków, materiałów na pozycje ogniowe. Przyczyna tego było zawsze brak paliwa bądź potężne opóźnienia w jego dostawie. Już w samym rejonie wyjściowym pozostawiono 84 samochody ZIS-5 z amunicją. Rachunek jest prosty, tylko 3 samochody z 87 było zdolne do dalszej jazdy. Wycofujący się żołnierze niemieccy wysadzili mosty i zaminowali drogi, utrudniając poruszanie się transportu kołowego, w związku z czym tyły brygady odstawały od jednostek czołowych. Rozbite oddziały przeciwnika, nie mogąc atakować, rozproszyły się po lasach, pozostając na tyłach za linią frontu. Często ostrzeliwały pojazdy kołowe, szczególnie nocami, doprowadzając do strat. I tak na przykład 30 stycznia brygada o godzinie 14, przechodząc przez miejscowość Radoszyn, ześrodkowała się 3 km na zachód od miejscowości Łąkie. Żołnierze Wehrmachtu, wycofując się w kierunku zachodnim, zajęli punkt oporu w miejscowości Radoszyn, odłączając tyły brygady od oddziałów czołowych na 3 doby. Całe zaopatrzenie dla walczących rosyjskich oddziałów biegło z Sulechowa i Świebodzina. Stamtąd pojazdami dowożono wszystko, co potrzebne było do funkcjonowania walczących żołnierzy. Niemcy, zdając sobie sprawę z siły swoich oddziałów, rozpierzchły się po lasach. Cel był prosty: odciąć zaopatrzenie od oddziałów czołowych. Kompania szkolenia Szkoły Pancernej w Berlinie, taką to miała nazwę, zajęła Radoszyn. Weszli do Radoszyna z dwóch stron. Z tej małej wioski urządzili twierdzę, odcinając oddziały walczące od zaopatrzenia na 3 doby to bardzo długo. Widać, jak bardzo zaciekle Niemcy walczyli z przeciwnikiem, który to liczebnością swoich wojsk i sprzętu przewyższał oddział niemiecki. Po 3 dniach żołnierze Wehrmachtu wraz z cywilami z Volkssturmu poddali się. W Radoszynie zaczęła się jatka.
Jak perfekcyjnie dowództwo niemieckie rozegrało to wszystko. Celowo wpuściło oddziały wroga do wioski Radoszyn, żeby to nic nie podejrzewające swobodnie sobie wjechały i wyjechały z wioski. Główna droga dostarczenia amunicji, paliwa i żywności dla walczących oddziałów była droga prowadząca z Rudgierzowic do Radoszyna. Nie było innej drogi dostarczenia zaopatrzenia, jak tylko tą drogą. Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, że tylko w taki sposób mogą osłabić i powstrzymać na jakiś czas przeciwnika. Logistyka wojsk radzieckich nie była ich mocną stroną, a Niemcy dobrze o tym wiedzieli. Oddziały niemieckie cierpliwie czekały w pobliskich lasach. W rejonie Skąpego, Bałcka i Darnawy. Dopiero po przejechaniu wszystkich oddziałów wroga Niemcy wtargnęli do wioski. Co działo się w samym Radoszynie, gdy do wioski wjechały oddziały niemieckie? Jaka była rola ludności cywilnej, kiedy to pojawili się pierwsi Rosjanie i jak walczono o Radoszyn? Tego dowiemy się już w następnym odcinku.